Swojej pewnie będzie chciał troszkę poopowiadać.
Założę sobie kapelusz, bo potrzebuję ręce. No tak, zawsze jakaś ta teologia jest i gadka przewodnika. Moi drodzy, chcemy wam podarować w tym roku coś innego. Jest to drogowskaz górski, ale drogowskaz pielgrzymkowy z konkretną informacją, czyli Warta Bolesławiecka, myślnik Częstochowa, 313,3 km. Stąd tyle jeszcze nam zostało do celu. Chcemy, aby to w waszej wspólnocie parafialnej, chcemy wam to podarować. Niech to zawiśnie tam, gdzie uznacie za stosowne. Niech z jednej strony drogowskaz wam przypomina o nas, pielgrzymach, o tym, że w tamtym kierunku do Częstochowy zanosimy przede wszystkim wasze intencje i was w naszych sercach. Drugi też taki symbol, który będzie przypominał, to będzie przypominał i wam, i nam, że to drogowskaz to jest deseczka, ale to jest symbol, który przypomina, że wy jesteście dla nas drogowskazem, drogowskazem wiary, drogowskazem gościnności, drogowskazem otwartego serca, a my jako pielgrzymi jesteśmy także tym drogowskazem, który się rusza. Tym drogowskazem przede wszystkim właśnie też i wy, i my do Chrystusa i do Maryi. I za to wszystko składamy wam serdeczne Bóg zapłać. Wam, parafianom, księdzu proboszczowi za to, że zawsze tutaj z tą otwartym sercem, otwartą ręką i gościnnością także wychodzi do nas pielgrzymów i że zawsze możemy tutaj na chwileczkę się zatrzymać. Szczęść wam Boże, Bóg zapłać. Wielkie, wielkie brawa. Na cześć parafian w Warcie Bolesławieckiej. Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra, hurra, hurra! Wiem, że też przed wami wielkie inwestycje, także te inwestycje będziemy omadlać, aby jak najlepiej wam się to wszystko potoczyło. Więc zrobimy tak, że spróbujemy to jakoś podzielić. To na ręce pani Ani dam drogowskaz, a na ręce księdza proboszcza damy koszulkę, żeby też tutaj przewodził pięknie z tym drogowskazem wiary jako ksiądz i duszpasterz. Bóg zapłać.
Żebyśmy zawsze wiedzieli, w którą stronę mamy iść.
Podejdziemy do księdza proboszcza.
Bóg zapłać wam, alleluja. Bóg zapłać wam, alleluja. Bóg zapłać wam, alleluja. Bóg zapłać wam.